Witam znowu. I to odcięcie od tej ideologii daje nam szansę stworzenia nowych miejsc pracy, miejsca bytowania ludzi, możliwość egzystencji oraz szansa współpracy dążącej do spełnienia własnych aspiracji, a nie tylko wewnętrznych i to zwierzęcych potrzeb zapewnienia przeżycia istoty funkcjonującej na bazie wyższych aspiracji, której potrzebą nie jest jedynie zapewnienie przeżycia, ale również samorealizacji psychologii, której to właśnie podstawowej egzystencjonalnej potrzeby nie zawarto w budowaniu programu, czy też i funkcjonowaniu tej partii, która jej decyzją jest głównym odcięcie od żywności środków państwa przeżycia ludzi, którzy dopiero to później się aspiracjom otworzą, a zamykając dostęp ich zamkną. I ten właśnie wyraz niemożności twórczych spotkać się z irytacją, a co więcej negatywną rzeczą występowania u nich stanów depresyjnych i różnych innych doprowadzających ich do paranoi jeszcze u nieświadomych osób, kończących, skutkujących wystąpieniem anomaliów dalekosiężnych różnego typu.